Tego wieczoru, kiedy czcimy wspomnienie świętych aniołów stróżów, otrzymaliśmy dwa czytania, które odnoszą się w tym temacie do tych tajemniczych istot, o których niewiele wiemy, ale oni za to o nas wiedzą bardzo dużo, prawie wszystko. Te czytania z mszy, które przed chwilą zostały odczytane, znowu wracają też do tematu bycia małym. Gdy przeczytałem raz, drugi, trzeci, kiedyś tam wiele lat temu tą historię, jak Jezus stawia przed skłóconymi uczniami o to, kto z nich jest największy, to dziecko, i każe im być tak małymi, to pomyślałem sobie, wielkim jest ten, kto potrafi być małym, bo to nie jest wcale łatwo być małym. Jak małym. Więc Jezus mówi dziś tak, że trzeba być tak małym, że trzeba się tak uniżyć jak dziecko. Tu takie słowo po grecku jest użyte, paidion, które dzisiaj moglibyśmy przetłumaczyć nie tyle dziecko, co dzieciak nawet. Wydaje mi się, że nawet trochę nie w smak było apostołom, już zapewne trochę dumnym z tej roli, jaką pełnili w tej pierwotnej hierarchii, usłyszeć, że mają być jak dzieciaki. To znaczy kim? No kimś o mniejszym znaczeniu niż bycie bez znaczenia. Bo w dzisiejszych czasach dziecko doznaje pewnego szacunku, ma swoje prawa, ma swoją miłość, ale w tamtych czasach, w starożytności dziecko nie miało nawet prawa głosu. I teraz pomyślmy o Jezusie, który ogołocił się zupełnie jako Syn Boży, wyzuł się z miliardów kilometrów majestatu bóstwa dla mnie, a mnie, człowiekowi, szkoda kilku centymetrów, ba milimetrów powagi i szacunku, żeby wyrzec się dla Niego. No, można powiedzieć, wcale nie jesteśmy mali, może małostkowi. Po co jednak się tak uniżać? No bo jeśli się uniżać, to po co? Jezus mówi, no tylko wtedy będziecie najwięksi w Królestwie Niebieskim, jeśli tu będziecie uniżeni jak dzieci. Ale o co chodzi właściwie? Właściwie to chodzi o to, żeby być realistą, żeby być urealnionym, czyli nie żyć snami o potędze, nie wyobrażać sobie siebie jako radzącego sobie ze wszystkim, nie udawać dojrzałego, czy też może przedojrzałego, nie nadymać się ambicją, nie wypychać się pychą, nie marzyć o wielkości, nie zgrywać kogoś idealnego, perfekcyjnego, bezbłędnego, nie wymagać od siebie heroicznych i nieomylnych cech, nie manifestować się jako bezbłędny człowiek.
Czyli kim być? Sobą. Uniżyć się według Jezusa to po prostu zmniejszyć się do rozmiarów prawdy. Natomiast starać się być największym, to żyć tymi wszystkimi marzeniami, iluzjami, złudzeniami, wyobrażeniami o sobie i tak dalej. No tylko ktoś prawdziwie, prawdziwie się oceniający w swojej bezradności, a wiecie, bracia i siostry, że życie każdego dnia nas weryfikuje w tej bezradności. Człowiek nawet czasem staje bezradny wobec zagotowanej kawy, czy zepsutego żelazka, czy też wobec światła, które nie wie, co z tym zrobić, bo gaśnie na przykład, nie. Cały czas mamy dowody bezradności wobec rzeczywistości. No więc kiedy człowiek staje prawdziwie w ocenie swojej bezradności, no to może wtedy liczyć na pomoc równie realnych i realistycznych, realizujących realistycznie swoją pomoc aniołów. Tylko ktoś realnie patrzący na życie widzi, że jest po prostu zbyt mały wobec zagrożeń. I tu nie trzeba się specjalnie uniżać, tarzać się w jakimś prochu, zmniejszać swój wzrost, czy też chodzić boso. Wystarczy spojrzeć w rzeczywistości na siebie. Tylko ktoś realnie patrzący na życie widzi, że jest naprawdę mały. Bo chyba że ktoś jest fantastą, no to może sobie wtedy wyobrażać, że sobie ze wszystkim poradzi i że jest wielki. Ale to jest fantazja. I w tym pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia, które nam przeczytał tu bezbłędnie, <laughs> mimo wszystko nasz lektor, bo bardzo trudne są tu wyrażenia, on to świetnie przeczytał. Słyszeliśmy, jak Bóg przyrzeka pomoc Izraelowi w walce z narodami Kanaanu, bo oni mieli wejść do ziemi Kanaan, ziemi obietnic, i zanim weszli, to Bóg im przyrzeka, mówi: ja poślę z wami anioła, i wylicza te narody Kanaanu. I nasz lektor wspaniale to przeczytał bezbłędnie, wyliczył 6 narodów. Oto stosunek mój, czy twój, nasz, do naszych problemów. Jaki to jest stosunek? Przynajmniej 6 razy, 1 do 6. Każdego dnia wstaję z tą świadomością, że ten dzień przynajmniej mnie 6 razy przerasta co do moich możliwości. Przynajmniej, jeśli nie więcej. Wszystko nas przerasta przynajmniej 6 razy.
Szóstego dnia był stworzony człowiek, prawda? I dla człowieka wszystko jest 6 razy większe, że tak powiem. Te liczby oczywiście nie są adekwatne do problemów, które nas atakują każdego dnia, ale one istnieją tutaj w Biblii dla zilustrowania dysproporcji ludzkich, wątłych możliwości wobec ogromu przeszkód. 1 do 6. I on mówi tak: posyłam ten Izrael do Kanaanu, gdzie jest 6 obcych narodów. To też Pan mówi, posyłam anioła, który macie strzec, bo sam jesteś 6 razy mniejszy do tego, z czym masz się w życiu zmierzyć. Nic, bracia i siostry, w życiu nie osiągamy trwale dzięki własnemu wysiłkowi. Wszystko otrzymujemy od Boga za posługą aniołów. Oni walczą z naszymi przeszkodami i je usuwają, z naszymi wrogami i ich przeganiają z naszej drogi. Oni zdobywają dla nas ziemię, to znaczy miejsce naszego pobytu doczesnego. Dzieje się tak wtedy, gdy jesteśmy posłuszni Bożym Słowom. I tak było tutaj w tym czytaniu. Posłuszeństwo Bogu sprawia, że aniołowie czynią wszystko dla naszego dobra. A nade wszystko posłuszeństwem jest niemieszanie się z wrogami Boga. I dlatego Bóg do tego Izraela powiedział: nie idźcie tam z chlebem i z solą do tych Kananejczyków, Peryzytów, Jebusytów, Chiwitów, nie mieszajcie się z nimi, tylko anioła poślę i on wygoni te narody przed wami. I to jest właśnie pierwsze, co tam jest w tym czytaniu. Nie mieszać się z tymi, którzy wobec Boga są obojętni, wrodzy, lekceważą Go, wątpią, nie oddają Mu czci, bezczeszczą Go, bluźnią Mu. Nie ma takiej przyjaźni. Wierzą w inne bóstwa, Amoryci, Hityci, Peryzyci, Kanaanici, Chiwici, Jebusyci. Nasz lektor nam to bezbłędnie przeczytał. Może nas zdumiewać sformułowanie, które dzisiaj się pojawiło w czytaniu, bo jak weźmiemy lekcjonarz, to brzmi ono trochę dziwnie w naszych uszach. Jakie sformułowanie? Anioł nie wybaczy wam waszych win. I tu jesteśmy zaskoczeni. A więc mamy co? Mamy słuchać natchnień aniołów, a ci przede wszystkim podsuwają nam Biblię. Jeśli tego nie uczynimy, oni nam nie przebaczą? No bo nie wybaczą wam waszych win. Dlaczego tak jest napisane? Co to za aniołowie? Mieliśmy wyobrażenie, że aniołowie są bardzo dobrzy, przyjemni, sentymentalni i sympatyczni, a tymczasem tutaj aniołowie to jacyś wojownicy. A tak, a nie przebaczą, bo aniołowie należą do istot niegrzeszących. A więc nie są przyzwyczajeni do przebaczania.
Ani oni nigdy nie potrzebowali przebaczenia, ani też nie umieją nawet przebaczać. Ale choć aniołowie nie mają zdolności do przebaczania, to prowadzą do przebaczenia Chrystusa, bo to jest mistrz przebaczenia. Prowadzą do konfesjonału. Tam jest przebaczenie. A jeśli nie posłuchamy ich w tym, u nich samych nie znajdziemy przebaczenia. Nie aniołowie nas spowiadają, ale Chrystus w kapłanie. Oni sami nigdy nie potrzebowali przebaczenia, a więc nie będą go mieli dla nas, jeśli wzgardzimy przebaczeniem Chrystusa w konfesjonale. Anioł to istota, która bezwzględnie wykonuje wolę Boga. A jeśli my jej się sprzeciwiamy, oni nie mają szans, żeby zmienić swoją wolę. Nie mają zdolności do przebaczenia wtedy i dlatego zostało tak dzisiaj napisane. To oczywiście nie znaczy, że aniołowie są mściwi. Oni po prostu nie zmieniają zdania. Człowiek może zmieniać zdanie, może wydać sobie taką decyzję, pójdę dzisiaj do konfesjonału, za 5 minut, nie, nie pójdę. Ale anioł mówi, masz iść, a jeśli ty zmieniasz decyzję, to ja nie zmienię tej decyzji i nie będę ci szedł za tobą i ci pomagał, kiedy ty zmieniłeś decyzję. Trzeba ich tak słuchać wiernie, jak dziecko, które przestraszone sześcioma wielkimi, dzikimi bestiami, 6 razy większymi od niego, trzyma się szaty rodzica kurczowo i prosi o to, by je wziąć na ręce. Przerażone sytuacją. Nie widzimy wszystkich zagrożeń. Widzimy ich tylko znikomą część każdego dnia, ale w rzeczywistości kroczymy po drodze wężowej, na ścieżkach lwa, pośród wilków, mając przed sobą może rozwścieczone bydło, a za sobą tropiące nas hieny i nad sobą jeszcze czekające sępy, aż się potkniemy. Życie nas przerasta, przeraża. Dlatego Bóg posyła do nas aniołów. Słuchajmy słów Bożych, a aniołowie będą nam służyli i chronili nas. Ileż razy, pomyślcie, w ciągu nawet ostatnich dni, nawet dziś, mówiliśmy sobie samym, to mnie przerasta. Ileż razy mówiliśmy, popełniłem błąd. Ileż razy mówiliśmy, skompromitowałem się. Ileż razy czuliśmy się w ostatnich dniach oszukani. Ileż razy sami złapaliśmy się na tym, jak wstydzimy się samych siebie. Ileż razy byliśmy przerażeni, albo zrażeni, albo porażeni. Ileż razy czuliśmy się zbyt mali, zbyt mali, by sprostać wydarzeniom. Tak, zbyt mali. I to jest właśnie realizm. Dlatego Jezus mówi, jeśli nie staniecie się jak dzieci, to znaczy jeśli nie staniecie się realistami, to nie wejdziecie do królestwa, czyli nie możecie liczyć na pomoc aniołów. Tak naprawdę jesteśmy zbyt mali i nie łudźmy się, że bez aniołów damy radę. A oni skwapliwie nam pomagają, gdy widzą nasze modlitwy i wierność wobec Biblii. Najpierw to właśnie. I tych, którzy żyją w łasce uświęcającej, wiernie strzegą i chronią. Wobec tych, którzy nie żyją w łasce uświęcającej, aniołowie zachowują dystans. Człowiek trwający w grzechu, przywiązany do niego, zwlekający albo lekceważący spowiedź, nie może liczyć na taką pomoc aniołów we wszystkich innych sprawach. Anioł mówi: najpierw idź do spowiedzi. Oni nie przebaczą tego, że ktoś nie chce przebaczenia Chrystusa udzielonego w konfesjonale. Jeśli człowiek odchodzi od Boga i pogrąża się w ciemności zwątpienia i lęku, wchodzi coraz głębiej w grzech i nie chce przebaczenia w spowiedzi, anioł zbliża się i namawia, by ten człowiek co zrobił? Najpierw wrócił do spowiedzi, najpierw wrócił do Boga. Przypomnijcie sobie, jak to było z Emaus. Chrystus zbliża się przez głos do dwóch uciekających apostołów, uczniów i namawia ich do powrotu do Jerozolimy. Odległość miasteczka Emaus od Jerozolimy wynosiła 60 stadiów. To już było dość daleko. Dwaj uczniowie na granicy zwątpienia, rozczarowania odchodzili od Jerozolimy, udając się do Emaus. W drodze spotyka ich Chrystus w ukrytej postaci jak anioł, a może nawet przez anioła. I tłumacząc pisma skłania tym samym do powrotu do Jerozolimy. To jest obrazem takiego nawrócenia, kiedy anioł mówi ci wróć, najpierw do spowiedzi, a później wszystko inne. Wróć do realizmu krzyża. Odwróć się od imaginacji, od jakiegoś Emaus. Wiecie, w Emaus były gorące źródła i tam było takie sanatorium starożytne. I oni tam szli do ciepłej wody, po prostu do ciepełka. Ale to on mówi wróć, odwróć się od rezygnacji, z dezercji, od przeznaczenia. Ponieważ aniołowie najpierw wołają do grzesznika, by się pozbył grzechu w spowiedzi, a jeśli taki człowiek za nic ma sobie takie natchnienie do spowiedzi, to anioł nie przebaczy mu tego, że został zlekceważony przez tego człowieka i odejmuje pomocną dłoń. Wtedy ktoś taki staje sam, samotny wobec sześciokrotnej potęgi zła, wobec tych Jebusytów, Amorytów, Peryzytów. I to wszystko z sześciu stron nas atakuje wtedy każdego dnia, z czterech stron świata, jeszcze z góry, jeszcze z dołu. Zadaniem anioła jest doprowadzić nas do konkretnego celu, do ziemi obiecanej.
Nie wpierw do obiecanego nieba, najpierw do ziemi obiecanej. Przecież zanim zostaniemy wpuszczeni do obiecanego nieba, najpierw tu, na ziemi, mamy swoje konkretne miejsce, gdzie materializują się pierwsze Boże obietnice. I tak dzisiaj słyszeliśmy w tym czytaniu: ja posyłam anioła, aby cię strzegł w drodze i doprowadzi cię do miejsca, które przygotowałem, mówi Bóg. Jak to przygotowałem? Nie piszę w ten sposób, że anioł ma nas doprowadzić do miejsca, które sobie wymarzyliśmy. Tu nie ma mowy o marzeniach, ale do miejsca, które Bóg nam przygotował. W Biblii w ogóle nie ma wzmianki o tym, że Bóg chce, abyśmy marzyli. A Jezus też nie mówi do apostołów, aby byli marzycielami. Bóg jest Bogiem konkretu. Jest jakieś miejsce na świecie, które zanim dojdziemy do nieba, jest naszym konkretnym, przeznaczonym miejscem, miejscem przeznaczenia, miejscem przygotowanym przez Boga, miejscem ziemskiego przeznaczenia. Dopóki z aniołem nie wejdziemy w więź, nie znajdziemy tego miejsca. I wtedy czujemy się w życiu jacy? Pogubieni. Nie wiemy, po co żyjemy. Nie wiemy, dla kogo żyjemy. Ani nawet nie wiemy, czy nasze życie ma sens. Wszędzie czujemy się wtedy obco. Wszędzie nie na miejscu. Żeby znaleźć swoje miejsce przygotowane przez Boga w tym świecie, trzeba iść z aniołem stróżem, aniołem strzegącym. A żeby być w przyjaźni z aniołem, najpierw trzeba zadbać o życie w łasce, czyli przepielęgnować spowiedź, a później żyć jeszcze z Biblią i z Eucharystią. Posłuchajmy jeszcze raz tego wiersza na koniec. Oto ja posyłam anioła przed tobą. Co to znaczy przed tobą? Czyli nie będziemy my szukać osobiście drogi, bo anioł będzie zostawiał ślady po sobie, takie tropy, znaki, wskazówki i tak będziemy odczytywać drogę. To nie jest macanie po omacku, ale odczytywanie sygnałów. I dalej mówi tekst tak, aby cię strzegł w drodze. To nie jest tylko poprzedzanie, ale i strzeżenie z każdej strony, ze wszystkich sześciu stron. Czynienie nas niewidzialnymi dla wrogów, odganianie ich. I dalej mówi tekst, i żeby cię zaprowadził ten anioł. Anioł nas popycha delikatnie, motywuje, wzmacnia, daje natchnienia, zachęca, byśmy doszli gdzie? Do miejsca, które ci przygotowałem. Bóg dla każdego z nas, jak tu jesteśmy w Kościele, przygotował pewne miejsce w życiu, określone miejsce w świecie, w którym czujemy się tak, że mówimy wtedy: jestem u siebie. Wielu ludzi jednak żyje nie u siebie. Źle się czuje, nie ma radości z pracy, nie ma radości z rodziny, nie ma radości z małżeństwa albo nie ma radości z samotności, nie czuje sensu życia, nie doświadcza bycia na swoim miejscu, wszędzie czuje się wyalienowany, zagrożony, obco się czuje, wszędzie źle się czuje. Dlaczego?
Ponieważ nie żyli ze swoim aniołem w więzi. Dlaczego? Bo nie posłuchali aniołów w chwili, gdy ich ci namawiali do nawrócenia, do wyznawania win w konfesjonale. Wtedy i Biblia odpycha, i modlitwa jest nudna, i człowiek wobec sześciu zagrożeń żyje sam, na własny rachunek, a zagrożenia rosną. Najpierw jest ich 6, potem 66, a w końcu 666. I chyba tę liczbę nikomu nie trzeba.